Ojciec Pio twierdził, że najbardziej kruchym momentem w całej wędrówce duszy nie jest wcale sąd ostateczny ani chwila rozłąki z ciałem. To ten jeden krótki moment uświadomienia. Sekunda, w której dusza nagle rozumie, że jej życie na ziemi dobiegło końca. To nie jest dramatyczna chwila pełna ognia, aniołów czy gromów. Jest znacznie cichsza, cięższa i o wiele bardziej druzgocąca, ponieważ to wtedy prawda staje się nieunikniona. Pewnej nocy, gdy ojciec Pio modlił się samotnie w swojej celi, powietrze nagle zgęstniało, nie ze strachu, ale od głębokiego, drżącego smutku. Zakonnik od razu wiedział, co to oznacza. Ktoś właśnie przekroczył próg śmierci, ale jeszcze tego nie zrozumiał. Przed nim zjawiła się postać mężczyzny w średnim wieku, ubranego dokładnie tak, jak w ostatnich minutach swojego życia. Jego twarz była blada, a wzrok gorączkowo błądził po pomieszczeniu. Ojciec Pio natychmiast rozpoznał ten stan. Niektóre dusze tkwią w duchowej mgle, w szoku, niezdolne zaakceptować tego, co się stało. Mężczyzna rozejrzał się po kaplicy, a potem spojrzał na swoje dłonie i zamarł z przerażenia. Widział wszystko wyraźnie, a jednak nie czuł niczego pod palcami. Próbował przemówić. Jego usta poruszały się, ale nie wydobywał się z nich żaden dźwięk. Zdesperowany sięgnął w stronę drewnianej ławki, lecz jego dłoń przeniknęła przez nią jak przez dym. Wtedy ogarnęła go panika. Zwrócił się do ojca Pio, cały drżąc. Co się ze mną dzieje? Wykrzyczał, choć głos nie płynął z jego ust, lecz z samej głębi jego istoty. Ojciec Pio usłyszał go nie uszami, ale duchem. Kapucyn pochylił głowę, czując ciężar słów, które musiał wypowiedzieć. Umarłeś, szepnął łagodnie. Mężczyzna cofnął się gwałtownie, jakby otrzymał cios. Nie, nie, to niemożliwe. Czuję się żywy, jestem tutaj, stoję, widzę cię. Ojciec Pio podszedł do niego powoli. Widzisz mnie, bo Bóg na to pozwala. Czujesz, że żyjesz, bo dusza nie umiera. Ale twój czas na ziemi właśnie dobiegł końca. Zanim przejdziemy dalej i zobaczymy, co ukazało się oczom tego człowieka, napisz proszę w komentarzu, z jakiego miasta oglądasz to nagranie, a ja będę wiedzieć, gdzie docierają te historie. Mężczyzną wstrząsnął gwałtowny dreszcz. Ojciec Pio widział taką reakcję wielokrotnie. Dusza uwolniona z ciała nie od razu pojmuje, że przekroczyła ostateczny próg. Śmierć wcale nie przypomina nicości czy ciemności. To uczucie podobne do nagłego przebudzenia w świecie, gdzie wszystko wydaje się znajome, a jednak jest całkowicie nieosiągalne. Mężczyzna cofnął się chwiejnym krokiem, kręcąc głową z niedowierzaniem. Nie. Miałem plany, miałem tyle spraw do załatwienia. Nie byłem gotowy. To nie może być prawdziwe, powtarzał gorączkowo. Ojciec Pio spojrzał na niego z głębokim, ojcowskim współczuciem.
Każda dusza wierzy, że ma więcej czasu, powiedział cicho. Mężczyzna spojrzał na zakonnika, a w jego oczach czaił się pierwotny lęk. Gdzie jest moje ciało? Wyszeptał. Ojciec Pio nie odpowiedział słowami. W jednej chwili kaplicę wypełniło oślepiające, pulsujące światło, które zmieniło otoczenie. Zanim mężczyzna zdążył zareagować, przed jego oczami pojawiła się scena z jego ostatnich chwil. Zobaczył sterylną salę szpitalną, zobaczył lekarza, który powoli, z rezygnacją kręcił głową, usłyszał monotonny dźwięk aparatury sygnalizujący ustanie pracy serca, a obok łóżka zobaczył kobietę, swoją żonę, która płakała w niekontrolowany sposób, trzymając dłoń kogoś, kto leżał na posłaniu. Mężczyzna wpatrywał się w tę scenę z przerażeniem, a jego głos załamał się. To... to ja. Ale przecież jestem tutaj, żyję, myślę. Nagle zamarł. Patrzył na swoje ciało leżące na łóżku, całkowicie nieruchome, zimne i obce. Widział, jak żona dotyka jego twarzy, szepcząc słowa, których on już nie słyszał. Widział syna, który obejmował ją za ramiona, starając się nie rozsypać. Widział pielęgniarki przykrywające jego twarz prześcieradłem. Wtedy prawda uderzyła w niego z siłą, która zdruzgotałaby fizyczne ciało. Nie był już częścią tamtego świata. Z jego gardła wydobył się krzyk rozpaczy. Nie umarłem, nie umarłem, nie akceptuję tego. Ojciec Pio zrobił krok do przodu. Nie możesz cofnąć tego, co się stało, ale wciąż możesz wybrać to, co nastąpi teraz. Mężczyzna odwrócił się do niego z dzikim obłędem w oczach. Co nastąpi teraz? Gdzie mam iść? Co mam robić? Wtedy zakonnik powiedział coś, na co niewiele dusz jest gotowych. Twoje życie nie jest już w twoich rękach. Mężczyzna zadrżał, a cała jego istota wibrowała od narastającego terroru. Nagle sceneria wokół nich znów się zmieniła. Jego życie zaczęło rozwijać się przed nim z przerażającą jasnością. To nie był film, to była rzeczywistość przeżywana na nowo. Widział momenty hojności przeplatane chwilami gniewu, momenty pokusy, egoizmu, rzadkiej modlitwy i długiego milczenia. Dusza po tamtej stronie widzi wszystko, pamięta wszystko i rozumie wszystko. Nic nie może zostać ukryte przed tym światłem. Mężczyzna złapał się za głowę. Nie wiedziałem. Nie myślałem o wieczności. Nie przygotowałem się. Ojciec Pio wyszeptał. Nikt nie ucieknie przed prawdą, ani święty, ani grzesznik. Śmierć jest momentem, w którym widzimy siebie bez żadnych wymówek. Wizja przybrała na sile. Pojawiła się nowa obecność. Nie była pocieszająca, ale nie była też karząca. Była odkrywająca. To była obecność Bożej sprawiedliwości, jasność, która zdzierała wszelkie iluzje. Mężczyzna krzyknął błagalnie: oddaj mi czas, tylko jeden dzień, jedną godzinę. Ojciec Pio powoli pokręcił głową.
Miałeś na to całe życie. Przerażenie mężczyzny pogłębiło się. Co się teraz stanie? Błagał. Ojciec Pio dostrzegał duchowe siły, które zaczęły ich otaczać. To był moment, na który czeka niebo. Pierwszy instynkt duszy po uświadomieniu sobie śmierci. Niektóre dusze wołają o litość, inne krzyczą z miłości, jeszcze inne upadają w skrusze. Ale są i takie, które całkowicie odrzucają prawdę. Serce mężczyzny stało się polem bitwy. Strach ciągnął go w jedną stronę, a duma w drugą. Rozpacz próbowała pochłonąć wszystko. Ojciec Pio obserwował go uważnie. Ta chwila miała zadecydować o wszystkim, co nastąpi później. Spójrz na swoje życie, nalegał zakonnik. Ale nie szukaj wymówek, patrz przez pryzmat prawdy. Mężczyzna zadrżał. Jego życie zaczęło układać się wokół niego jak gobelin utkany z każdego dokonanego wyboru. Zobaczył kobietę, którą zdradził, dziecko, które zignorował, przyjaciela, którego okłamał, nieznajomego, któremu pomógł, pokusę, której się oparł i przeprosiny, których odmówił. Obrazy migały szybciej. Widział modlitwę, którą odmówił jako chłopiec i moment, gdy Bóg go wezwał, a on udawał, że nie słyszy. Mężczyzna wyszeptał z niedowierzaniem. Nie sądziłem, że cokolwiek z tego ma znaczenie. Ojciec Pio odpowiedział stanowczo. Wszystko miało znaczenie. Każda myśl, każde milczenie, każda odmowa miłości i każdy akt dobroci. Wszystko. Mężczyzna upadł na kolana. Nie w geście świętości, ale z czystego przerażenia. Czy jest jeszcze nadzieja? Zapytał. Ojciec Pio poczuł, jak powietrze gęstnieje. Zbliżał się moment sądu. Zawsze jest nadzieja, powiedział zakonnik, dla duszy, która pragnie miłosierdzia. Ale pragnienie miłosierdzia wymagało czegoś trudnego. Czegoś, czemu ten człowiek opierał się przez całe swoje życie. Wymagało prawdy. Ostateczny wybór mężczyzny miał się właśnie dokonać. Klęczał drżący, nie dlatego, że ktoś go do tego zmusił, ale dlatego, że prawda obdarła go z każdej iluzji, jaką zbudował za życia. Ojciec Pio patrzył, jak światło sądu staje się coraz intensywniejsze. To nie był palący płomień, lecz jasność tak doskonała, że nawet najmniejsze kłamstwo nie mogło w niej przetrwać. Mężczyzna zasłonił twarz dłońmi. Nie jestem gotowy, szepnął. Nie myślałem, że to będzie tak wyglądać. Ojciec Pio odpowiedział spokojnie. Żadna dusza nie jest gotowa, nawet święci. Różnica polega na tym, że niektórzy żyli tak, jakby ten moment miał znaczenie, a inni w ogóle o nim nie myśleli. Mężczyzna potrząsnął głową, przytłoczony. Przeżyłem swoje życie. Pracowałem, starałem się, upadałem, ale nikogo nie skrzywdziłem. Nie byłem potworem. Ojciec Pio podszedł do niego powoli. Niewiele dusz to potwory, ale wiele dusz żyło bez miłości.
A życie bez miłości staje się najcięższym brzemieniem, gdy stajemy przed Bogiem. Mężczyzna przełknął ślinę, z trudem łapiąc oddech w tej nowej rzeczywistości, i wtedy nadszedł najbardziej przerażający moment ze wszystkich. Prawda o jego sercu rozwinęła się przed nim w całej okazałości. Nie jego czyny, nie błędy, nie grzechy, które wyznał lub o których zapomniał, ale to, kim naprawdę był pod maską, którą nosił. Mężczyzna zobaczył gniew, który w sobie nosił, zgorzknienie, które karmił latami i urazy, których nie chciał odpuścić. Zobaczył egoistyczne wybory, które usprawiedliwiał i miłość, którą wstrzymywał, zobaczył wymówki, które powtarzał tak często, aż stały się jego tożsamością. Dusza nie potrafi kłamać w obecności Boga. Głos mężczyzny załamał się. Nie wiedziałem, że taki jestem. Ojciec Pio potrząsnął smutno głową. Wiedziałeś, ale odmawiałeś patrzenia w lustro. Wypełniłeś swoje życie hałasem, żeby nigdy nie usłyszeć prawdy, która cię wzywała. Nagle powietrze zadrżało. Był to znak, że niebo się zbliża. Mężczyzna chwycił się za pierś. Czy to... Czy to Bóg? Nie, odparł zakonnik. To chwila przed spotkaniem z Bogiem. Moment, w którym twoja dusza musi wybrać prawdę zamiast dumy. Jego życie znów się przed nim pojawiło, ale tym razem wyglądało inaczej. Zobaczył momenty, w których łaska wyciągała do niego rękę. Ciche pragnienie, by komuś wybaczyć. Ukłucie sumienia po wypowiedzeniu okrutnych słów. Dziwne ciepło, jakie czuł, trzymając swoje nowonarodzone dziecko. Głos w sercu namawiający do powrotu. Każda taka chwila była jak mały płomień, a wizja pokazała coś druzgocącego. On sam te płomienie gasił. Dlaczego Bóg nie uczynił mnie silniejszym? Wyszeptał. Siła zawsze była ci oferowana. Łaska zawsze była obecna, odpowiedział stanowczo ojciec Pio. To twoje serce je odrzucało. Mężczyzna poczuł, jak prawda go przeszywa. Nie jako kara, ale jako ostateczne objawienie. Próbował odwrócić wzrok, ale światło podążało za nim. Co się teraz stanie? Zapytał bez tchu. Ojciec Pio cofnął się o krok. To był ten moment, który widział już tyle razy. Chwila, na którą czeka niebo, którą obserwuje piekło i w której aniołowie wstrzymują oddech. Dusza, świeżo świadoma swojej śmierci, musi dokonać pierwszego wolnego wyboru w wieczności. Jeden wybór otwiera niebo, drugi je zamyka. Kapucyn przemówił cicho, niemal błagalnie. Masz jeszcze jedną rzecz do zaoferowania? Mężczyzna spojrzał na niego z desperacją. Co? Co mam teraz zaoferować? Pokorę. To była rzecz, przed którą uciekał przez całe życie. Ojciec Pio wyciągnął w jego stronę rękę. Wypowiedz te słowa, szepnął. One są kluczem, mogą cię ocalić nawet teraz. Jakie słowa? Mężczyzna mrugał z przerażenia. Panie, zmiłuj się nade mną, ale nie jako wyuczoną formułkę, jako prawdę. Mężczyzna zawahał się. Ojciec Pio czuł, jak walka duchowa przybiera na sile. Anioły zbliżyły się, a demoniczne cienie czaiły się w oddali. Niebo czekało.
Ale ja się boję, wyszeptał. Lęk nie jest twoim wrogiem, skinął głową zakonnik. Pycha nim jest. Mężczyzna próbował ułożyć słowa, ale gardło mu się zacisnęło. Nigdy w życiu nie prosił o łaskę. Nikogo nie przepraszał. Żył w przekonaniu, że przyznanie się do słabości czyni go małym. Teraz słabość była jedynymi drzwiami do ocalenia. Spróbował ponownie. Panie, słowo pękło, opuszczając jego duszę. Ojciec Pio poczuł, jak rodzi się nadzieja, krucha, ale prawdziwa. Mężczyzna kontynuował. Panie, ja. Zadławił się łzami. To był najtrudniejszy moment jego istnienia. Nie śmierć, lecz pokora. Widział wszystko, czego się kurczowo trzymał, swoją niezależność, dumę, gniew, samowystarczalność. Zrozumiał, że musi to wszystko puścić, jeśli chce zostać ocalony. Cała jego tożsamość stawiała opór, a jednak głęboko w środku coś zaczęło pękać. Przepraszam, wyszeptał. Ojciec Pio poczuł ulgę w sercu. Skrucha się rozpoczęła. Powiedz to, ponaglił go szeptem zakonnik. Poproś o jego miłosierdzie. Mężczyzna stał na krawędzi wieczności, jeden oddech od zbawienia lub potępienia. Wtedy drżącym głosem wypowiedział słowa, które pragnie usłyszeć każdy anioł. Panie, zmiłuj się nade mną. W chwili, gdy słowa go opuściły, kaplica eksplodowała światłem. Ojciec Pio zobaczył zstępujących aniołów. Nie byli surowi ani triumfujący, lecz jaśnieli ulgą. Unieśli mężczyznę delikatnie, jak kogoś, kto tonął przez lata. Nie zasługuje na to, zapłakał mężczyzna. Nikt nie zasługuje, szepnął ojciec Pio. Dlatego właśnie nazywa się to miłosierdziem. Dusza mężczyzny zaczęła świecić miękkim, bolesnym blaskiem, blaskiem prawdy i oczyszczenia. Nie wstępował jeszcze do nieba, jego rany były głębokie, a dusza wymagała oczyszczenia, ale był ocalony. Ojciec Pio patrzył, jak aniołowie zabierają go nie w chwale, lecz w nadziei. Później zakonnik powiedział: chwila, w której dusza uświadamia sobie śmierć, jest przerażająca. Ale nawet wtedy Bóg czeka na jeden pokorny krzyk. Dusza, która prosi o miłosierdzie na ostatnim wdechu, nigdy nie spotyka się z odmową.